Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Ciężko jest sobie wyobrazić kuchnię bez jajek, Wielkanoc bez pisanek. Te jajka są wszędzie dookoła nas i te jajka są niejako częścią naszego życia, ale zapominamy o tym, że te jajka są również bardzo ciekawe. Największymi jajkami obecnie są jajka strusi, które mają średnio około 10,5 cm. Skorupki tych jajek mają 3 mm grubości, co jest 10 razy większa grubość, jest to większa grubość niż jaja kurzego. I żeby to jajko można było ugotować na twardo, potrzeba około 2,5 godziny. Ale nie oznacza to, że te jajka są aż tak duże. Porównując wielkość tego jajka do wielkości ptaka, który je zniósł, czyli właśnie do strusia, to strusie jaja są najmniejsze w porównaniu do wielkości. Po prostu jajo strusia to jest około 1,5% wielkości strusia. W przypadku kury ta wartość jest o wiele większa. Wystarczy porównać jajo kurze do kury. Czyli właściwie jaja kury znoszą większe jajka, tak porównując, niż strusie. Kolor skorupki jajka nie jest uzależniony ani od tego, co jadła kura, czy była zdrowa, czy była hodowana w klatkach, czy na ściółce. Nie. To wszystko jest uzależnione od tego, jaka to była rasa kury. Kolor skorupki jest uzależniony od rasy kury. Ciemne kury, brązowe kury znoszą ciemniejsze jajka. Jajka jaśniejsze są znoszone przez jasne kury, białe i tym podobne. Co ciekawe, również te ciemniejsze jajka, te bardziej brązowe są większe. No to oczywiście jest spowodowane tym, że po prostu rasy kur, te ciemne, są większe od tych jasnych. Na początku była kura. Niekiedy się zastanawiamy, co było pierwsze, jajko czy kura. Jest tak, ponieważ kura produkuje proteiny potrzebne do powstania skorupki jajka. Nie mogłoby powstać jajko bez skorupki, czyli musiała być najpierw kura, żeby móc wyprodukować te proteiny, które są potrzebne, żeby powstało jajko. Jaka jest długość, przydatność jajka? Około 10 tygodni. Przez 10 tygodni, jeśli jajko jest odpowiednio przechowywane, to jajko jest zdatne do spożycia. Po tych 10 tygodniach niestety już lepiej nie ryzykować. A jak rozpoznać, czy jajko jest świeże? Wrzucamy je po prostu do wody. Świeże jajka toną, a im starsze jajko, im mniej świeże jest, tym bliżej powierzchni ono pływa, aż do momentu, kiedy pływa właśnie u samej góry.
Kury, gdy wysiadują jajka, wydaje nam się to takie proste, ale muszą około 50 razy dziennie przekręcać te jajka, przewracać, żeby były dobrze nagrzane, żeby to żółtko było w odpowiednim miejscu. Średnio te jajka są wysiadywane przez 21 dni, zanim wyklują się pisklęta. Co ciekawe, w Stanach Zjednoczonych jajka przed sprzedażą są myte, co tak jakby zmywa z nich tą naturalną warstwę ochronną. W Wielkiej Brytanii jajka nie mogą być myte, no i dlatego nie można sprzedawać tych jajek z Wielkiej Brytanii w Stanach, a ze Stanów do Wielkiej Brytanii. Wszystko chodzi właśnie o to mycie. Intensywność koloru żółtka zależy od tego, co je kura. Po prostu na przykład w hodowlach podaje się karoten czy inne związki, żeby to żółtko miało bardziej intensywny kolor. I właśnie to jest uzależnione od tego, co zjada kura. Co roku produkuje się około 1,2 tryliona jajek. Średnio zjadamy ponad 170 jajek rocznie. Co ciekawe, z tej potężnej liczby tego 1,2 tryliona jajek, 40%, około 40% jajek jest zjadanych w Chinach. Kura znosi tak statystycznie 270 do 300 jajek rocznie. Oczywiście wszystko zależy od wieku kury, od jej gatunku, ale tak średnio się przyjmuje. Wbrew temu, co przez wiele lat, czy nawet dziesięcioleci była taka opinia, że spożywanie jajek negatywnie wpływa na poziom naszego cholesterolu, nie jest to prawda. Jeśli nasz organizm jest zdrowy, nasza wątroba pracuje tak jak trzeba i ta gospodarka tym cholesterolem jest taka jak trzeba, to możemy jeść nawet 10 jajek dziennie i nie stanowi to żadnego zagrożenia dla naszego życia. Jest to tylko część, wybrana część ciekawostek o jajkach i jak wszyscy wiemy, jeśli chodzi pod względem kulinarnym czy zdrowotnym, to jajka są bardzo ciekawym pokarmem, ale to by trzeba o wiele, wiele dłuższy film niż ten. Dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania kanału, do spojrzenia na inne filmy, na inne moje kanały. Wszystkie linki znajdują się w opisie, na moje portale społecznościowe. Dziękuję za uwagę.